Pragniesz wybrać dobry odkurzacz pionowy, lecz opinie czy zestawienia to dla Ciebie wciąż za mało? Gratuluję! Należysz do rozsądnych osób, które chcą dobrze wydać swoje pieniądze. Wokół bezprzewodowych odkurzaczy pionowych krąży masa ważnych cech. Wszystkie z nich omówiłem w tym materiale. Całość oparłem na własnych testach oraz doświadczeniach. Od wielu lat prywatnie korzystam z odkurzacza pionowego i regularnie testuję nowe na rynku modele. W efekcie szybko poznasz sporo niuansów, których nikt nigdzie indziej nie poruszył. Pamiętaj przy okazji o aktualizowanej klasyfikacji tych urządzeń na prorankingi.pl. Wybierając topowe modele, bazuję na testach oraz poradach z tego materiału. Siła ssąca. Kluczowa sprawa w każdym rodzaju odkurzacza. Niestety interpretacja tego, co podają producenci modeli pionowych, nie jest łatwa. Natkniesz się tu na dwie jednostki. Paskale, które formalnie dotyczą ciśnienia, a także waty powietrzne. Co do konkretnych wartości, 15 tysięcy paskali stanowi świetny wynik. Takim odkurzaczem zbierzesz sierść z dywanu. Udawało mi się to również, choć kilkoma przyjazdami, nawet sprzętami oferującymi około 10 tysięcy paskali. Z watami powietrznymi jest już trudniej. Chodzi o to, że producenci chwalą się maksymalną wartością. Cóż jednak z tego, że odkurzacz przekracza na przykład 200 watów powietrznych, skoro dotyczy to trybu na 10 minut lub mniej. I to jest właśnie największy problem. Nawet jak poznasz pewne dane dotyczące siły ssącej i zrozumiesz ich potencjał, to odnoszą się one do maksymalnego trybu. Producenci rzadko podają wartości dla pozostałych stopni mocy. Dlatego też warto przy okazji poznać czas trwania wszystkich trybów. Nie ma co schodzić poniżej 20 minut dla średniego pułapu. Nie daj się też nabrać na tańsze modele, które pracują na przykład przez godzinę. Zazwyczaj osiągają wtedy około 5000, może 7000 paskali, co jest już przeciętną wartością, raczej tylko do podłóg twardych. Nie tak łatwo podać tu więc jakąś złotą radę. 15 tysięcy paskali czy 80-100 watów powietrznych to w każdym razie dobre wartości. Wszystko powyżej nich jest już ekstra, zwłaszcza jak dotyczy trybu na ponad 20 minut. Zawsze warto spróbować dopytać producenta o tego typu dane dla wszystkich stopni mocy. Wtedy dowiesz się dużo więcej. A jeżeli oczekujesz jeszcze prostszej porady, zwróć uwagę na napięcie akumulatora. Im wyższe, tym teoretycznie lepiej. Elektroszczotka lub turboszczotka. Przypatrzmy się teraz samej głowicy odkurzającej. Ma praktycznie tak samo duże znaczenie jak siła ssąca. Kluczowa sprawa to jej rodzaj. Wiele osób nie wie, czym się różni elektroszczotka od turboszczotki. Wyjaśnienie jest proste. Ta pierwsza ma własny napęd, przez co szczotka centralna szybciej się obraca. Druga działa wyłącznie przez ciąg powietrza. Siłą rzeczy ma niższą prędkość. Zwróć uwagę, co skrywa głowica. Chodzi o szczotkę centralną. Może mieć pasma włosia, być wykonana z gumy lub przybrać formę miękkiego wałka. Ta pierwsza opcja jest w mojej ocenie najlepsza. Nadaje się i na podłogi twarde, i na dywany, lepiej wyłuskując z nich nitki, włosy czy sierść. Właśnie wykładziny stanowią tu różnicę, gdyż są bardziej wymagające. Niemniej fajnie, gdy masz w zestawie oprócz niej wałek. Tego typu szczotki bardzo płynnie poruszają się po posadzce. Zwiększają nieco komfort odkurzania, bo niwelują wpływ całkowitej wagi.
Wracając do szczotek z włosiem, dotyczy ich ważna cecha. Spójrz, jak wygląda zwykle szczotka mojego odkurzacza po zgarnięciu sierści kota perskiego. No cóż, mało przyjemny widok, prawda? Niestety, skutkuje koniecznością oczyszczania, do czego używam nożyczek. A to z kolei szczotka modelu Dyson V15. Pracował na tej samej powierzchni i przy bardzo podobnym poziomie zaśmiecenia, a raczej okudlenia. Skąd ta różnica? Dyson oferuje samo oczyszczenie. Nie pozwala, aby na szczotkę sporo się nawijało. Nawet bez tego mechanizmu różnica byłaby znaczna i na korzyść V15. Dlaczego? Ponieważ wałek jest grubszy, a pasma włosia bardziej od siebie oddalone, ale każdy medal ma dwie strony. Im większa szczotka, tym wyższy profil głowicy. Moim odkurzaczem bez trudu wjeżdżam pod wiele niskich mebli, właśnie dlatego, że średnica wałka jest niewielka. To także warto sprawdzić przed zakupem. Głowicy dotyczy jeszcze jeden ważny szczegół. Prawie nikt nie zwraca na niego uwagi przed wyborem odkurzacza pionowego. Chodzi o wycięcie, niewielki prześwit z przodu głowicy. Tego typu rozwiązanie często spotykam na przykład w modelach Tefal. Co ci to da? Lepsze odkurzanie przy ścianach. Mało tego, chcąc zgarnąć wyższą kupkę śmieci, nie trzeba zazwyczaj podnosić głowicy i kierować jej na paprochy z góry. Oszczędza to siły. Proste, a przydatne. Diody LED. W zasadzie kontynuacja tematu głowicy, aczkolwiek ta cecha budowy zasługuje na osobny punkt. Diody LED, czy też jakikolwiek inny system podświetlania, na przykład laserowy, to ogromna zaleta. Dużo szybciej dojrzysz drobiny kurzu, okruchy jedzenia i inne zabrudzenia. To udogodnienie przydaje mi się nawet w słoneczny dzień, bo zawsze znajdą się w domu czy mieszkaniu jakieś zacienione zakamarki. Uwierz, warto to mieć w odkurzaczu pionowym. Akumulator. O stosunku siły ssącej do czasu pracy już wspominałem, lecz wokół akumulatora krążą inne ważne cechy. Niepodważalny atut stanowi możliwość swobodnej wymiany ogniwa. Wtedy odkurzacz nie pójdzie na śmietnik, gdy jego bateria kiedyś wyzionie ducha. Druga sprawa, że kupując od razu zapasowy akumulator, dwukrotnie wydłużysz czas pracy. No i ładowanie staje się łatwiejsze. Możesz ładować samo ogniwo, a nie cały korpus urządzenia. Z innych cech spójrz na panel sterowania. Korzystnie, gdy pokazuje na wyświetlaczu dokładny czas do rozładowania, a przynajmniej procentowy stan akumulatora. A jeżeli zmiana regulacji mocy ssania jest jeszcze idealnie pod kciukiem, to tym lepiej, bo wygodnie zmienisz moc w locie. Zbiornik na śmieci. Niestety, ale pojemniki na zabrudzenia nie są w tej kategorii zbyt pojemne. Pół litra roboczej powierzchni to często maksimum. Zwróć też uwagę na sposób opróżniania. Dobrze, gdy klapa działa na przycisk, a zbiornik da się całkowicie zdemontować. Szczególnie ta pierwsza cecha ma znaczenie, bo zmniejsza ryzyko kontaktu z brudem podczas wysypywania śmieci. Głośność odkurzania. Kolejna nie za dobra informacja. Odkurzacze pionowe nie są ciche. Plus z tego taki, że nie ma też pomiędzy nimi ogromnych różnic w tym parametrze. Niemniej polecam raczej zakres poniżej niż powyżej 75-80 dB.
Filtracja. Tym razem mam lepszą wiadomość. Odkurzacze pionowe są najczęściej cyklonowe. Ruch wirowy bardzo dobrze oddziela zanieczyszczenia od wypuszczanego powietrza. To skuteczny sposób filtracji, lecz coś musi zatrzymywać bakterie. Najlepiej, gdy czyni to filtr HEPA. Niektóre filtry mogą być przy okazji zmywalne. To plus, bo dłużej ci posłużą, choć mycie na przykład zabrudzonego filtra piankowego nie należy do najmilszych przeżyć. W kwestii filtracji jeszcze jeden szczegół. Dowiedz się przed zakupem, w jaki sposób odkurzacz wydmuchuje powietrze. Wyjścia są zazwyczaj dwa. Albo bokami korpusu, albo jego tyłem. Lepiej, gdy czyni to bokami. Wtedy strumień powietrza nie będzie zmierzał w twoim kierunku, co niektórym osobom sprawia dyskomfort. Wyposażenie. Nie wyobrażam już sobie odkurzacza pionowego bez trybu typowo ręcznego, dlatego też duże znaczenie ma wyposażenie. Bogaty zestaw umożliwi Ci wygodne odkurzanie wnętrza auta, mebli, elementów dekoracyjnych i wielu innych obiektów oraz miejsc. Podstawy to zwykle szczelinówka, może być nawet nieco elastyczna i teleskopowa, mini turboszczotka lub w lepszych modelach elektroszczotka oraz ssawka 2 w jednym z wysuwanym włosiem. Bardzo doceniam obecność elastycznego węża przedłużającego. Stanowi spore ułatwienie, gdy odkurzam samochód, a konkretnie jego fotele, dywaniki, bagażnik czy chociażby fotel komputerowy albo wiecznie zakurzone klocki Lego. Z mniej oczywistych dodatków pojawia się moduł łamania głównej rury. Słyną z niego przede wszystkim modele Tefal. Jak dla mnie fajna sprawa, ponieważ oznacza mniej schylania się podczas odkurzania pod meblami. Miły dodatek stanowi wolno stojąca stacja na odkurzacz i jego akcesoria. Ułatwi Ci przechowywanie sprzętu, choć zwykły uchwyt ścienny także stanowi pewne wyjście, a pojawia się częściej. Finalnie stacja wypada w mojej ocenie jednak bardziej komfortowo. Nie robisz dziur w ścianie, a nadal masz możliwość ładowania i przechowywania sprzętu w uporządkowany sposób. Funkcja mycia. Czy funkcja mycia jest potrzebna w odkurzaczu pionowym? To zależy od Ciebie i tego, jak konkretnie działa. Najlepiej wypada funkcja aktywnego mycia, obecna na przykład w modelach Philips Aqua Trio i Dreame H11 Max. Tego typu sprzęt mopuje obracającymi się szczotkami, sam dozuje czystą wodę i wciąga tę brudną. To po prostu rzeczywiście mycie, a nie przecieranie. Typowa praca na mokro z opcją wciągania rozlanych płynów. Super sprawa, choć zwykle dokłada swoje do ceny. W dodatku dwa zbiorniki zwiększają całkowitą wagę. Niemniej jak najbardziej opcja do rozważenia, bo szalenie przydatna. W prostszej wersji odkurzacze pionowe przecierają podłogi płaską nasadką mopującą. Pokrywa ją ściereczka z mikrofibry, a zbiornik na czystą wodę drzemie od razu w nasadce. Dobre rozwiązanie, jeżeli bardziej interesuje Cię rutynowe odświeżanie posadzki, a nie gruntowne zmywanie grubszej warstwy brudu. Waga. Sprzątając większy metraż, czasem trzeba się trochę namachać odkurzaczem pionowym. Istotna jest zatem jego całkowita waga, zwłaszcza gdy często ściągasz pajęczyny spod sufitu. Obstawiam, że nie chcesz stracić na to zbyt wielu sił. Niestety, waga odkurzacza tego typu często wzrasta wraz z wydajnością. Najlepsze modele nie są ultralekkie, ale jakieś 3 kg z hakiem to akceptowalna wartość. Nieco tańsze urządzenia czasem ważą 2,5 kg, a nawet jeszcze mniej. Wtedy mowa już o bardzo lekkim sprzęcie.
Podsumowanie. Jak wybrać odkurzacz pionowy? Przede wszystkim wybadaj jego stosunek czasu pracy do oferowanej wydajności. Kluczowy jest przeważnie średni tryb. 20 minut to w mojej opinii minimum. Najlepiej, gdy przekracza 25 minut, oferując przy tym na przykład 15 tysięcy paskali lub więcej. To ogólnie dobre osiągnięcie. W miarę możliwości finansowych wybierz raczej model z elektroszczotką, a nie turboszczotką. Jeżeli masz tylko podłogi twarde, szczotka centralna może być miękkim wałkiem. W przypadku wykładzin lepiej wybrać sprzęt, którego szczotka ma twardsze włosie. Przydaje się niewielkie wycięcie z przodu głowicy, aby dokładnie odkurzać przy ścianach. Z ważnych udogodnień najlepiej postaw na diody LED, wymienny akumulator czy filtr HEPA. Dokładne wyposażenie, funkcja mycia podłóg, całkowita waga czy pojemność zbiornika na śmieci to często subiektywne wybory. Najważniejsze, że już wiesz, na co konkretnie zwrócić uwagę. Jeżeli masz pytanie czy własną opinię, napisz komentarz. Pamiętaj, że na portalu prorankingi.pl znajdziesz tekstową wersję poradnika. Zresztą nie tylko. Oprócz tego natkniesz się na aktualizowany ranking odkurzaczy pionowych czy masę artykułów oraz porad dotyczących tego sprzętu.